Życie jest piękne. Na kanale znajdziesz piosenki, wierszyki i inne głupie filmiki. Subskrybuj mój kanał! <laughs>
Witajcie widzowie YouTube'a w moim nowym filmie na kanale zatytułowanym ZJP-TV. Tu mi ktoś mówi, żebym przestał, ale ja nie mogę przestać nagrywać, bo ja to robię dla was, kochani widzowie, na mój kanał. Zobaczcie, teraz wam pokażę sztuczkę magiczną z gumkami, recepturkami. Zobaczcie, tu mam na telefonie dwie gumki. Jedna, druga. I zobaczcie teraz, co się będzie działo. Będę przesuwał tą gumkę i druga, zobaczcie, co się dzieje. Widzicie? Jedna idzie za drugą. Patrzcie, tą przesuwam i tamta idzie. W ogóle jej nie dotykam tej drugiej. I ta wędruje za tą gumką. Te gumki się przeciągają. Niewytłumaczalne zjawisko. Jakiś dziwny efekt. I teraz w drugą stronę to samo. Zobaczcie. Ciągnę gumkę. I ta gumka druga wędruje. Oczywiście zobaczcie, że nie ruszam dwoma paluszkami. I zobaczcie, co się dzieje. Efekt jest taki, że ta gumka idzie za tą gumką. Wytłumaczcie mi, dlaczego to się tak dzieje. Dziwne. Tu nie ma żadnych magnesów, żadnych takich czarów, tylko po prostu dwie gumki, jak widzicie, założone. O, i przesuwa się jedna gumka, a druga wędruje za tą pierwszą. I to jest właśnie taka ciekawostka, którą chciałem wam pokazać, taka moja sztuczka magiczna. I to już będzie tyle w tym filmiku. Jeżeli wam się sztuczka podobała, to możecie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał i zobaczcie inne moje filmiki. I tam są różne pioseneczki na kanale. Każdy znajdzie coś dla siebie. Siemano, trzymajcie się. Pozdrawiam was serdecznie. Czary Mary. Hokus pokus. Siemano.